W tej części pokażę Wam, jak dodać najprościej obrazek na stronę oraz ustawić kolor tła i czcionki. Piszemy coś takiego. Pomiędzy tymi właśnie mm, cudzysłowiem ustawiamy po angielsku kolor. Teraz jeśli chcemy dodać obrazek, jest na to dużo sposobów, ale ja wchodzę po prostu na hosting zdjęć i mm, moje zdjęcie dodaję, które chcę tam zamieścić na stronie, i automatycznie wyskakuje mi właśnie mm, kod, który mam wkleić. Tu właśnie możemy, tak jak napisałem w przypadku, gdy to jest logo i chcemy, by ten obraz do, odsyłał do jakiegoś adresu, możemy tu go wkleić właśnie. Domyślnie tam jest ustawione podgląd na stronie hostingu tego obrazka. No i tak to wygląda. To jest ta strona, co robiliśmy w poprzednim odcinku. To dzisiaj ją trochę dopracowaliśmy.